Kurde.
Nie, dobra, ja to wszystko zrobię.
Ja wszystko będę montował i tak.
Ale kurczaczek.
O ile mnie kadr będzie obejmował, bo jesteś taki gruby, że zajmujesz cały.
Fuck. Ja nie jestem gruby, jestem potężny. Czuję się rozluźniony. I teraz mogę rozmawiać o panelu.
No dobra. Siedzę trochę niżej, więc będę wyglądał na niższy.
Zebraliśmy się tutaj, bo... Znaczy, robimy panel. I to nie będzie tym razem o Godzilli panel, tylko o innej taniej serii sci-fi, którą się jaramy.
Będziemy mówić o planecie małp. Będziemy prowadzić prelekcję o planecie małp.
Na Paconie.
Planeta małp, czyli nigdy nie zeszliśmy z drzewa, 28 lutego o godzinie
O godzinie... Jakieś 14, coś.
od 14 do 15:30 na Paconie.
Pacon został przeniesiony, jakbyście mieli jechać, tylko wiedzcie to.
Znaczy link do strony jest w opisie, więc na pewno znajdziecie ulicę i wszelkie informacje.
Będzie tam. No. No Zawiszy 13, w Warszawie.
Powiemy o całej serii w sumie i o
Całej serii, ale nie tylko o głównych filmach, tylko też komiksach, serialach animowanych. <laughs> Hanna-Barbera to zrobiła?
wszelkich spin-offach i
Dużo tego było.
nawet poruszymy temat gry. Głównie będzie o filmach i ich metaforyce, bo o to chodzi w Planecie Małp.
Tak, głównie o treści. Bardzo zapraszamy na panel.
Wszelkie informacje w opisie. Myślę, że będziemy się naprawdę dobrze bawić razem z wami.
Mhm. Będzie fajnie. Znaczy, na poprzednim panelu o Godzilli było świetnie. Nawet przyszło z 15 osób. Nikt z kanału, ale było fantastycznie. Mam nadzieję, że przyjdzie więcej osób. I spróbuję nagrać ten panel o planecie małp, żeby trafił na kanał. Ale jest szansa, jest tak pół na pół szansa, że mi się uda to zrobić, więc przyjdźcie. Bo będzie fajnie. Nie wiem, podpiszę wam się.
Nie, więc Planeta Małp w Warszawie na Paconie.
Tak.
Życzymy im miłego dnia.
Wiecie, ja mam jeszcze jedną kwestię, bo na moim kanale nie było ostatnio filmików i to jest okazja, żeby o tym opowiedzieć. Prawdopodobnie niedługo pojawi się recenzja ucieczki z planety małp z okazji już...
Zerżnięta z mojego kanału.
Nie, bo będzie zupełnie inna, bo ja nawet lubię ten film.
Tak.
Trudno się... No, opowiem wszystko. A po drugie i potem... O, i odpowiem wam na kilka pytań, bo konkretnie jedno. Cytuję, kiedy Godzillazine? No, niedługo. Cześć.
<laughs> Wywaliłem nóż. No, fajnie wyszło.
Dobra, nagraliśmy?
No. No, kanał Płaskiego Kubka, w kanale Płaskiego Kubka na YouTubie, ukośnik Płaski Kubek kanał.
A właśnie. Polecam. Kurde, zrzuciłeś ziemniaki, no, buziaczki, pa.
Ale
<laughs>